Dzień dobry. Jesteś kierownikiem zespołu, menadżerem, właścicielem firmy albo przedstawicielem działu H R? A może interesuje Cię po prostu to, w jaki sposób teraz nasza praca wygląda i co wpływa na to, że jest inaczej niż było? Jeśli tak, zapraszam Cię do obejrzenia tego materiału. Jeżeli zarządzasz zespołem i przewodzisz jego pracy, to jesteś odpowiedzialny nie tylko za wyniki, za budżet, za realizację celów, ale również za stan psychofizyczny tych wszystkich osób, które się znajdują w obrębie Twojego zespołu. Zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z Was ma do czynienia teraz z różnymi trudnymi emocjami w związku z tym, co się teraz dzieje. Może się to przejawiać chociażby taką irytacją związaną z tym, że to, w jaki sposób Wy chcielibyście funkcjonować i jesteście już gotowi do funkcjonowania, nie przekłada się na postawy, które obserwujecie w zespołach. Jeżeli jest tak, że widzisz efektywność Twojego zespołu mocno w ostatnim czasie spadła, że jakość wykonywanych zadań spadła, ludzie y, są niechętni do tego, żeby przyjmować jakiekolwiek nowe obowiązki, a także jeżeli dostrzegasz taki opór przed tym, żeby poszukiwać nowych rozwiązań na zaadaptowanie się do aktualnej, do aktualnej sytuacji, to powiem Ci, jak można temu przeciwdziałać i z czego to się bierze przede wszystkim. Oczywiście sama sytuacja koronawirusa i związane z nią takie skutki zdrowotne to jedno, ale druga sprawa, i o której mam wrażenie praktycznie w ogóle się nie mówi, to są efekty psychologiczne, jakie na to wpływają. Ponieważ przedłużająca się kwarantanna, której termin jest, termin zakończenia jest bliżej nieokreślony, powoduje, że każdy kolejny dzień pogłębia niemalże w każdym z nas, ci, którzy zostali zmuszeni do pracy z domu, do tego, że mierzymy się każdego dnia z trudnymi emocjami związanymi z odcięciem od kontaktów bezpośrednich z drugim człowiekiem. I żeby nie być gołosłowną, przytoczę też kilka wyników badań, ponieważ interesując się trochę bardziej tym tematem i też pamiętając ze swoich studiów psychologicznych, jak chociażby pozbawienie kontaktu z drugim człowiekiem wpływa na śmiertelność, to dzisiaj właśnie wpadłam na taki bardzo ciekawy raport well kropka H R a propos tego, że izolacja społeczna przyczynia się do, o dwadzieścia dziewięć procent do zwiększenia śmiertelności. To też wynika z tego, z badań, które już przeczytałam wcześniej, mianowicie, że samo bycie w ograniczeniu z kontaktami bezpośrednimi z innymi ludźmi wpływa na osłabienie naszego układu odpornościowego, Przyczynia się do takiej większej podatności na stany zapalne, zwiększa odczuwany w wyniku tego poziom stresu, a to z kolei przekłada się na to, że jest dużo bardziej osłabiona nasza zdolność do zapamiętywania faktów, rozwiązywania problemów, a także do skoncentrowania się na zadaniu. I teraz mamy i przyczynę, i skutek. Jeżeli to połączymy, to zauważymy, że w wyniku tej przedłużającej się izolacji społecznej każdy z nas teraz jest narażony na ten kryzys emocjonalny, o którym też mówiłam w ostatnim nagraniu, ale ten kryzys emocjonalny, który przejawia się nie tylko w pogorszeniu samopoczucia, ale również który wpływa później zwrotnie na, nasze, na nasz organizm. Ponieważ, tak jak mówiłam i to, co pokazał ten wskaźnik śmiertelności, bycie odciętym od innych ludzi powoduje, że my po prostu słabniemy. Najzwyczajniej w świecie jesteśmy gorsi, w gorszym stanie zdrowotnym. Zatem patrząc na, na to, że jeżeli ta sytuacja będzie się przedłużała i dojdzie już do takiego momentu, kiedy opanujemy pandemię koronawirusa, twoi pracownicy wrócą na swoje miejsca pracy, to i tak nie będą w stanie wykonywać w taki sposób, na takim poziomie efektywności swoich zadań, jaki zanim wybuchła pandemia, o ile nie zrobisz teraz nic. Ponieważ, moi drodzy, jeżeli teraz, i właśnie do tego, tym nagraniem chcę apelować tutaj do wszystkich Was, którzy macie zespoły, którzy, którzy, którzy zarządzacie zespołami, czy działami, czy właśnie firmami, do tego, żeby już teraz pochylić się i sięgnąć po wsparcie specjalisty z zewnątrz. Bo przyznajmy sobie szczerze, oczywiście to, co Wy możecie zrobić, to też po swojej stronie wesprzeć tych ludzi na tyle, na ile się da, czyli codziennymi rozmowami, wideokonferencjami, poprzez ten bezpośredni kontakt, kiedy nie tylko się słyszycie, ale również się widzicie i możecie zobaczyć, w jakim stanie są członkowie Waszych zespołów. I to, to oczywiście do tego Was zachęcam, o, o ile jeszcze tego nie robisz, to prowadź takie rozmowy jak najczęściej i dawaj w tych rozmowach przestrzeń na to, żeby, żeby członkowie Twojego zespołu i Ty również sam, sama, żebyście mówili o tym, jak Wam minął dzień, jak sobie radzicie z tą sytuacją, żebyście się wymieniali takimi interpretacjami na temat tego, jak sobie, jak, jak funkcjonujecie, jak wykonujecie te zadania, ale także, żebyście dzielili się takimi dobrymi praktykami z tego, co Wam się sprawdziło, co Wam się udało danego dnia osiągnąć, chociażby w, w porozumieniu ze, ze, swoją ze swoim partnerem czy partnerką, jeżeli chodzi o wychowywanie dzieci. Więc takie rozmowy jak najbardziej tak. Niemniej jednak te rozmowy nie będą na tyle głębokie i na tyle dotykały intymnych kwestii, które można poruszyć w kontakcie z zewnętrznym ekspertem.
I tutaj apeluję właśnie do Ciebie z taką, z korzystaniem z propozycji, którą dla Ciebie przygotowałam. Ze względu na to, że jestem psychologiem, e, pracuję od ponad dziesięciu lat nad rozwojem ludzi i organizacji, to stworzyłam ofertę, razem zapraszając do niej różnych specjalistów, która całościowo ma za zadanie właśnie zadbać o zminimalizowanie tych negatywnych skutków psychologicznych, jakie już teraz dostrzegamy. Tutaj nie ma mowy o profilaktyce, moi drodzy, bo te negatywne skutki, one już są. I jeżeli z każdym kolejnym dniem Twoja firma, czy Ty jako menadżer nie zadbasz o to, to później, znaczy dużo dłużej wydłuży się okres powrotu do takiej normalnej efektywności. Więc e, zapraszam Cię serdecznie do tego, żebyś skorzystał z linka, który będzie umieszczony pod tym nagraniem. E, tam jest kalendarz z dostępnymi terminami e, godzin i dni e, w, na rozmowę ze mną. W takiej e, piętnasto do półgodzinnej maksymalnie rozmowie ustalimy, jaka jest aktualna sytuacja u Ciebie w zespole czy w Twojej firmie, jakie Ty widzisz największe zapotrzebowanie i jakie największe takie niepokoje u, u swoich ludzi, swoich pracowników. I na tej podstawie razem zastanowimy się nad potencjalnymi rozwiąza- rozwiązaniami, które będą dopasowane do Twojej indywidualnej sytuacji. Serdecznie Cię do tego zapraszam, ponieważ naprawdę i moje rozmowy z ludźmi, i to, co się teraz dzieje, i też mając świadomość tego, w jak jeszcze w zasadzie gorszym niż służby medyczne stanie jest, są służby psychologów i psychoterapeutów, i żebyśmy naprawdę nie musieli, czy, czy ty jako firma, czy jako właśnie członek, czy jako lider zespołu, czekać na ludzi, którzy są na L cztery ze względu na właśnie pogorszenie nastroju, stany depresyjne, ataki paniki czy nerwice, to naprawdę warto się zająć tym tematem już teraz. Nie ma co czekać. Z tego też względu, jeżeli będziesz miał jakiekolwiek pytania, to oczywiście poza umówieniem się na standardową rozmowę, pisz do mnie czy zadzwoń i oczywiście wszelkie kwestie, jeżeli tylko będę mogła, to będziemy wyjaśniać.